Dlaczego ksiądz ma być ekspertem od małżeństwa? Tylko częściowo bym się zgodził z, z taką tezą. To znaczy, raczej uważam, że ksiądz jest ekspertem, powinien być ekspertem z dziedziny relacji, natomiast raczej spotykam czasami, ale dla mnie to są niewygodne sytuacje, ksiądz jako seksuolog, który doradza już bardzo takie intymne sytuacje, w sytuacjach, jakie są w małżeństwie. Ale tu jest dla mnie najważniejsza rzecz właśnie bycia pewnym mediatorem. To tak. Jak rozwiązywać jakieś konflikty? Jak najbardziej. Co może ksiądz doradzić w jednej, czy w drugiej, czy w trzeciej dziedzinie, ale nie we wszystkich. Nie widzę właśnie księdza, który miałby doradzać właśnie w jakiejś terapii związanej właśnie z seksualnością człowieka. Nie każdy ksiądz będzie Lwem Starowiczem czy Wisłocką, a, a tu jest ważne właśnie budowanie takich relacji. Ja się spotkałem kilka razy z takim doświadczeniem, nie wyszło mi, ci ludzie się rozwiedli. Nie zawsze ksiądz może doradzić. To jest też pewna doza wolności tych ludzi. Dobrze jest, jeżeli ksiądz rozumie, bo bardzo często tak się, jest takie mniemanie, taki stereotyp, że ksiądz jest oderwany od życia, więc co wy tam wiecie, komu możecie cokolwiek doradzić. Ja uważam, że czasami można spotkać takich księży, niekoniecznie zakonników, którzy mają bardzo głębokie doświadczenie, czym jest rodzina, czym są to właśnie trudne relacje, jak je pokonywać, jak budować właśnie te nowe mosty. I częściowo się czuję takim człowiekiem, który może pomóc. Ważne, żeby nie szkodzić takim ludziom przy, przy różnych konfliktach. Może być ksiądz dobrym mediatorem, tym, który trochę tych ludzi poprowadzi, ale też nie do końca nie jesteśmy, nie jesteśmy takimi specjalistami.
Módlmy się o to, aby Pan Bóg postawił nam na drodze kapłanów, którzy z dużą dozą miłości, empatii będą wysłuchiwać tego, co mamy im zamiar powiedzieć.